Serdecznie, z tej strony Mieczysław Siudek. Krótka aktualizacja odnośnie wczorajszej analizy złota. E, tak, w dniu wczorajszym e, widzimy, że na serii na serii marc, lutowej ubyło nam trzynaście tysięcy pozycji. Wolumen no, sporo niższy niż poprzedniego dnia. To warto zwrócić uwagę, że mimo niewielkiego wolumenu dwadzieścia sześć tysięcy na serii kwietniowej zaczynają się budować pozycje na serii kwietniowej, jeśli chodzi o złoto. Co warto jeszcze wspomnieć, jeśli chodzi o złoto? No, sezonowość w tej chwili nie sprzyja spadkom, raczej widzimy, jeśli chodzi o układ sezonowości, raczej takie ruchy szarpane, ale w trendzie wzrostowym. No i to jest trochę bardziej spójne nawet z tym, co w tej chwili widzimy na wykresie. Jeśli chodzi o wykres dzienny, zamknięcie mamy bardzo nisko wczorajszego dnia. Widać, że wolumen jest sporo niższy, czyli presja podażowa nie jest zbyt duża. Patrząc na układ, który tutaj no, potencjalnie jest na tym oporze bazującym na geometrii ceny i czasu, o którym mówiliśmy wczoraj, no to tutaj no, nie mamy trading range'a dystrybucyjnego, tak? Czyli zakres tej dystrybucji jest dosyć wąski, co raczej jeżeli w tej chwili ruch by poszedł do dołu, sugeruje ruch korekcyjny. Jeżeli ten ruch miał być mocniejszy, spadkowy, no to powinna się tutaj utworzyć baza, no, baza dystrybucyjna, tak? Czyli w tej chwili to powinniśmy mieć, krótko mówiąc, automatyczne odreagowanie w tym układzie dystrybucyjnym. Powinniśmy powrócić ewentualnie do testowania, do testowania szczytów, czego nie należy również wykluczyć. Przechodząc do wykresu czterogodzinowego, widzimy, że od strony geometrycznej najpierw widzimy, że ten ruch spadkowy, mamy naruszenie korekty jeden do jednego w całym ruchu wzrostowym, czyli mamy lekki overbalance, w zasadzie no jest to jeszcze w granicach tolerancji dwadzieścia jeden osiemdziesiąt, jeśli chodzi o tę korektę. Widzimy, że rynek zatrzymał się na zniesieniu siedemset siedem w tej chwili. Co istotne jeszcze, jeszcze patrząc na może bardziej wykres wolumenowy w tym, w tym miejscu, może spojrzymy sobie tutaj. No dobrze. Tutaj. Widzimy, że to miejsce, w którym rynek się znalazł w tej chwili, jest to obszar wsparcia wolumenowego z wykresu czterogodzinowego. Ja go pokażę. To jest czterogodzinowy, tak. To jest obszar tego bara, tak. Znaleźliśmy się w obszarze tego bara, czyli ten wolumen, tutaj mieliśmy na czterech godzinach wstrząśnięcie. Yy, Jesteśmy w pierwszym obszarze wsparcia wolumenowego. Drugi obszar wsparcia to są te rejony oznaczone tym czerwonym prostokątem, tutaj wyznaczone na, na, na podstawie tego bara. Tutaj był wolumen stopujący i ten obszar wydaje się dość atrakcyjny z punktu widzenia potencjalnego popytu. Widać, że ten, to miejsce również jest wspierane przez trzydzieści osiem przecinek dwa zniesienia całego tego, tego ruchu. Także jest to dość ciekawe miejsce, tak, że kolejne, kolejne wsparcie. Podsumowując, widzimy pewną, pewną formę dystrybucyjną, którą widzieliśmy wczoraj na wykresie piętnastominutowym i z tego, z tej dystrybucji został wygenerowany spadek. Doszliśmy do korekty jeden do jednego z punktu widzenia wykresu czterogodzinowego. Ta korekta jeden do jednego została naruszona. A co w krótszym interwale? Jeśli chodzi o wykres piętnastominutowy, to widzimy, że w dniu wczorajszym na piętnastu minutach, w końcówce, w zasadzie w dniu wczorajszym, to jest dzień dzisiejszy już, dziewiętnastego stycznia, widzimy, że pojawił nam się dość duży, duży wolumen, określany jako sprytny popyt. No i jest to możliwe zastopowanie tutaj tych spadków. Wczoraj wskazywaliśmy, po, pokazywałem Wam, że po tej akumulacji z pięciu minut tutaj nastąpiła redystrybucja na pięciu minutach. No i to może być ostatni punkt podaży tutaj w, odnośnie tej dystrybucji. Można byłoby sobie z kółka i krzyżyk wyliczyć tutaj zakres tego potencjalnego spadku. Mamy kanał spadkowy. W tej chwili tutaj pojawił nam się jakiś większy wolumen, który może oznaczać jakiś, jakiś wolumen stopujący. No wymaga właśnie testowania, co się w tej chwili, w tej chwili tutaj odbywa. Eee... Co dalej? Tak, pierwsze opory, które tutaj się pojawiają, jakieś miejsca charakterystyczne, no to widać, że tutaj mamy ten wolumen przełamujący akcję do dołu, no i to jest ta strefa czerwonego prostokąta, czyli tego wolumenu, czyli gdzieś w tej strefie pojawienie się sygnału słabości, no może być sygnałem do kontynuacji spadków i pogłębienia korekty, ewentualnie tutaj effort i przebicie, akcja do góry na wzrastającym wolumenie, no może pochłonąć tę podaż, no ale na razie tutaj dopatrywałbym się w tym trendzie spadkowym pojawienia się jakiegoś sygnału słabości. Dodatkowo możemy sobie go zdefiniować na poziomie geometrii i może jeszcze wracając do tego sygnału wolumenowego, tutaj mamy ostatni sygnał słabości, upthrust, no i pojawienie się w obszarze tego, tego upthrustu tutaj tysiąc dwieście trzy, tysiąc dwieście cztery to są potencjalne dobre rejony na powrót do trendu spadkowego, gdyby tutaj się pojawił jakiś sygnał słabości. Dodatkowo jest to wsparte przez korektę jeden do jednego. Jak <coughs> widzimy, tutaj mamy korektę jeden do jednego, siedem osiem sześć zniesienia ostatniego swingu. Tutaj mamy korektę jeden do jednego wyższego stopnia. I tutaj dodatkowo mamy kumulację zniesień trzydzieści osiem przecinek dwa, osiem osiem sześć. Czyli jest to generalnie dość istotna strefa podażowa w tym, w tym rejonie. Możemy sobie ją wyznaczyć. Patrząc nieco, nieco wyżej, tutaj jeszcze mamy tysiąc dwieście cztery, to mamy trzydzieści osiem przecinek dwa, Zaprezentuję to tego swingu. Tutaj mamy trzydzieści osiem przecinek dwa całego, całego spadku, czyli generalnie strefa oporowa i pojawienie się tutaj sygnału słabości no może dać nam potencjalną kontynuację w ruchu do dołu. Dziękuję bardzo.